Hejka, ja jestem Gabi i witajcie.
A ja jestem Emilka.
<laughs> I witajcie znowu na moim kanale. I dzisiaj będzie odcinek Emilka, po prostu ona już nie chce go nagrywać, ona już po prostu jest jedną nogą, po prostu ona już wychodzi stąd.
Za drzwiami.
Koło fortuny decyduje o kolorach makijażu, a kostka o warstwach. Identyczny odcinek widziałam u Agi Grzelak i czułam, że muszę go nagrać. Możesz zacząć i możesz wybrać, od czego zaczynamy.
Zaczynamy od całej twarzy podkładu. Modlę się o różowy, szczerze.
<laughs>
Ej, dobra, ale żółty to jest trochę taki...
To jest... Nie oszukuj, to jest żółty.
To jest trochę taki podkład, taki beżowy.
Moi widzowie nie odpuszczą.
Dobra, losuję ile?
Ile warstw?
Błagam jedno.
5. Nakładasz 5 razy na całą twarz żółty.
Dobra, dawaj teraz ty i będziemy na równi zakładać. O, o, o!
O, o, o!
Moje gratulacje.
Dziękuję.
Zielony.
O!
To jest mega mocne akurat.
O nie, nie. Ja już żałuję, ja już nie chcę tego nagrywać.
6 warstw zielonego. Dobra, mogę sobie wybrać, tak?
Możesz wybrać.
Który żółty? Nie, Gabi, czy ty widzisz ten kolor?
No dawaj, dawaj.
Ty myślisz, że ja nie, ja szybciej dostanę jakieś alergii, jak nałożę to na całą twarz.
Dobra. Mam dla ciebie propozycję.
Nałożę jedną.
Nie. Możesz zmniejszyć liczbę oczek, ale musisz zjeść tyle fasolek i o ile chcesz zmniejszyć liczbę oczek.
Zero.
Tylko tak.
Jezus, to są takie najgorsze paskudztwa.
No nie.
Dobra, jestem za, jestem za.
Proszę. O ile zmniejszysz liczbę oczek?
No ja bym chciała jedną warstwę nakładać.
No to musisz zjeść 4 fasolki.
Mam nadzieję, że Gabi wyjadła wcześniej wszystkie niedobre. Ej, dobra, mam kolę albo jedzenie dla psa. Dobra, uwaga. Szakarma. Ale jakie to jest paskudztwo w ogóle. Mogę wypluć?
Tak, możesz. Możesz, bo się zżygasz jeszcze. Ale cieniak z niej, kochani. Ja nakładam 6 warstw. Druga warstwa. Trzecia warstwa. Ej, boli mnie ręka, nie? To co, dalej jedz.
Ja chcę jeszcze, no.
No jedz.
Mega, mega mi smakują. Chcę jeszcze. O nie! Nie.
Gil albo gruszka. Ej, mam dla ciebie dobrą wiadomość. Moja koleżanka zjadła dużo gilów. Tutaj nie ma dużo gila. Serio, przysięgam ci.
A wiesz, co jest najgorsze? Są dwa kolory. Któryś to jest gila, któryś to jest ten, bo widać.
Tak?
Ale nie wiem, który to który. Ale strzelam, że ten. To będzie gruszka. Manifestuję to.
Ja już lecę z piątą warstwą. Gil?
Nie. Nie wiem.
Gruszka?
Gruszka chyba, no.
No, mówię ci, moja koleżanka wyżarła wszystkie gile.
Albo lubię gile.
Bo jej smakowały bardzo, wiesz? I zjadła wszystkie.
Jeszcze jedna, bo była dobra. Już mam mniej o dwie warstwy, Gabi. Już zostałem trzy.
Wiem.
O, i to będzie taki game changer, bo tu jest ta mega ostra. Ja w ogóle nie toleruję ostrości, więc zobaczmy.
O kurczę. O, ale będzie ciekawe.
To mnie pokona. To jest chyba ostra. O! Ja w ogóle nie toleruję takich rzeczy.
Ej, Emilka, a nie mam za zielonego podkładu?
Nie, no co ty.
No, tak myślałam. No, dawaj, dawaj, bo chciałaś zmniejszyć sobie do jednej warstwy.
Włosy sobie włożyłam.
Ja nałożyłam 6.
Miałam 5, więc mam 2. Będę minionkiem!
No, a jakim?
Ej, ale
Szrekiem. Nigdy więcej nie zrobię tyle warstw. Jak ona miała 6, od razu żrę fasolkę. Wolę coś zeżreć, wolę tego gila zjeść, niż robić sobie tyle warstw.
No ale przy najgorszym nie zrobiłaś, no podkład?
No właśnie, nie wiem, nie przemyślałam tego. Chciałam po prostu na grubo. Lecisz, kochana. Więcej tego, co ty tak mało? Ja to w ogóle, ja to patrzę, ja to kurczę, o, ta gąbka już nie żyje.
Mój makijaż będzie ładny, estetyczny.
Szczypie mnie cała gęba. Jejku, mogłam żreć te fasolki.
Właśnie.
Trudno, będę teraz siedzieć. No dobra, masz dwie warstwy, ale no, nie wiem, ja bym nie zaliczyła ci tych dwóch warstw. Ja to lubię tak na grubo.
Gabi, miałaś 6.
No wiem, nałożyłam te 6. Widać? No dobra, to teraz kolejny krok to jest konturowanie.
Zdycham.
I ty możesz zakręcić pierwsza. No.
Jestem za czerwonym, będzie mi pasować pod kolor.
O kurde.
<gasps> Konturowanie nie jest takie złe, jak będzie dużo warstw.
3.
3.
3 są git.
Stabilnie.
Teraz ja. Ej, też mam czerwony.
Nice.
Dobra.
Będziemy ten, matching.
Uwaga.
Dawaj 6. Nie ograniczaj się.
Dwie. Dwie, ale ja nie chcę dwóch warstw, bo ja mam 6 warstw podkładu i wolę zeżreć fasolkę, niż mieć jedną warstwę.
Dawaj. Dawaj, ja patrzę.
Kurde, kola albo psia karma.
Konturowaniem, ja jestem specem. I co masz? Psią karmę? No, paskudne. Witam Was w moim kąciku makijażowym. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonturować pięknie twarz na czerwono. To jest nowa moda, bo ten kolor jest mega... Ej, ja wyglądam jak clown teraz.
No dobra, czerwony. Jedna warstwa, nie? Ba.
A ja mam jedną, nakładam drugą. O, mam 3.
Jestem ciekawa, kto będzie wyglądał gorzej. Ja czy ty?
Gabi, widzisz swoją twarz?
Ej, czy ja powinnam... Dobra, to jest jedna warstwa. I git. Się boję.
Ej, to się nie zmywa!
Ej, jak mi się... Nie, ja dzisiaj idę na aerial. Jak ja będę z zieloną mordą na tym hamaku, to ja więcej sama z sobą nie nagrywam nic. Teraz róż.
Gabi, jak to się nie zmyje.
Ja wiem, to ja cię nagram przeprosiny, oświadczenie z przeprosinami nagram. To róż teraz, kochani, róż. Emilka?
Oby był różowy.
Czerwony, znowu, super, no.
Znowu? To cała buzia czerwona, no i dobrze. 1.
Ja, nie! Teraz ja.
Ale mam szczęście, koło mnie lubi.
Ja mocno kręcę.
Ja bym chciała, żebyś fiolet miała.
Nie mam zielony.
Zielony.
Dobra, teraz i...
Ale całą tęczę Gabi będzie miała na buzi.
4. O nie.
A nie.
Mam 4 i chcę chociaż 2. Sfasolkuję się. No nie, znowu.
Psia karma, mniamuś.
O matko.
Ej, te fasolki są wszystkie niedobre, przysięgam.
Dobra. Tropikalne albo gil? Kurde. Zżygam się zaraz, po prostu popłaczę. Dobra, czas na róż.
Gabi, ja się strasznie boję, że to się nie zmyje. Ja mam nawet włosy w tym całe.
Zostawcie lajka, żeby Emilce nie było przykro i żeby nagrała kiedyś coś ze mną, bo ona w ogóle powiedziała mi, że ona myślała, że jak ona idzie do makijażystki, to ona będzie ładne rzeczy, no, że wyjdzie, będzie miała ładny makijaż, nie?
Będę pięknie wyglądać. Ja.
Tymczasem ona. Co kolejne, kochana? Rozświetlacz?
Ja już nawet nie mam miejsca na ten rozświetlacz.
Dasz radę. To nałożysz błyszczący cień.
Lecimy z tym.
Rozświetlacz. Twój.
Czerwony?
Mega nudy.
Nałóż jakiś czerwony błyszczący.
Ile warstw? Modlę się o jedną.
Dwie.
Dwie, okej, jest git, no.
Dwie są git. Dobra, teraz ja. Ja mocno kręcę. To pomarańczowy taki weź. O, ja mam różowy rozświetlacz. Dwie warstwy, też git. No kochani, rozświetlacz nakładamy tutaj w tym miejscu. On bardzo fajnie kości policzkowe nam podkreśla. Dzięki temu mamy rozświetlony policzek.
Patrzcie, jaki będzie glow.
Tak, o tutaj dwie warstwy.
Uuu.
Dwie warstwy, kochana.
Tak, tak.
Ej, dwie warstwy są git, ale jak ja nałożyłam 6 warstw tej farby, i już nie mam twarzy.
Ty nie masz już twarzy, no.
Ja powiem.
Moim zdaniem to się nie zmyje tak łatwo.
Moje nie.
Poczekaj, trzeba, nie zapominaj, trzeba na nosek.
No dobrze. Tylko dwie warstwy na nosek.
Tak, tak, oczywiście.
Gdzie jeszcze nakładasz rozświetlacz?
Nad łuk Kupidyna.
To powiększa usta? Kochana, koniecznie muszę wypróbować ten trik. O, faktycznie.
Zobacz, jak pięknie.
Co robimy teraz? Brwi? Dawaj brwi.
No, o Jezu.
Dawaj brwi. Dawaj brwi, ty pierwsza.
Tylko nie fioletowe. Chociaż może to dobrze w sumie takie ciemne.
Moim zdaniem zielono-fioletowe. Moim zdaniem jedna zielona, druga fioletowa. Jak uważacie? No zobacz, zobacz jak się zatrzymało. Jedna zielona, druga fioletowa.
Już nie chcesz mnie widzieć w swoim domu nigdy?
Nie. Musisz to zrobić. A potem możemy na zawsze się pożegnać.
Dobrze, ja zrobię ładne ombre.
Dobrze. Kostka.
Mam, że już tak jedną warstwę, trzy.
Dobra, teraz ja. O, żółte brwi. Ciekawe ile warstw.
Ja miałam zielono-fioletowe?
Trzy warstwy. Trzy warstwy są git. Dobra, kochani, teraz pokażę Wam, jak malujemy brwi. Bierzemy odrobinę naszej pomady. Odrobinę. Pomada może troszeczkę się ciągnąć jak gil, ale nie przejmujemy się takimi rzeczami. I nakładamy, najpierw zaczynamy od podstawy. Ej, w ogóle, ale farba śmieszna, ona chyba jest przeterminowana. A nie szkodzi, kto by się tam przejmował. Dobra, to jest jedna warstwa brwi. Dobra, to są dwie warstwy. A dobra, oszukałam trochę, bo mam trzy, ale po prostu nie było widać. No i co? To jest właśnie bardzo ważne, żeby brwi... Ja jestem za tym, żebyśmy zrobili korektor pod oczy, żeby zakryć cienie pod oczami.
Koniecznie.
Bo ty masz trochę za bardzo widoczne.
Koniecznie, tak.
Za bardzo widoczne i ja bym teraz zakręciła kołem fortuny, żebyś wybrała kolor.
Trzeba. Różowy, proszę. O, jak miło.
Wybierz warstwy, kochanie.
To dobrze, będziemy pasować do siebie. Trzy.
Trzy. Trzy git? Dasz radę trzy?
Mega fajnie. Mhm.
Teraz ja. Poproszę taki kolor, żeby świetnie zakrył moje zasinienia pod oczami.
A to fioletowy, kochana.
Czerwony. Świetny, świetny kolor.
Fajnie, bo nie masz aż tak.
Mega będzie mi pasował do konturowania. I teraz, uwaga, 5. O nie. Nie, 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 nie. Ja jestem za starsza pani. Ja chcę zjeść 4 fasolki.
A ja miałam trzy warstwy?
No.
No to ja zjem jedną.
To ja zjem, no to ty zjedz pierwsza, bo ty jesz dłużej.
Ja nie chcę.
Kola albo pasta do zębów.
O, spoko.
Ogólnie ta pasta nie jest taka zła.
No bo pasta to wiesz, odświeżę sobie ten.
No. No.
Poteju i psiej karmie.
To przecież pasta.
No pasta.
O nie, ja też mam pastę.
A już taka...
Dobra. Ja od razu wezmę 4, patrzcie. Ja zrobię taki tak. Kola.
Gabi, zwymiotujesz.
Ja chcę 4 zjeść. O, to albo to.
I to. Tutaj są moje fasolki, moje pigułki fasolkowe.
Umrzesz.
Dobra, zostawię sobie pastę na koniec.
I ta pasta nie taka zła.
Tak?
No.
Dobra.
Co to? O, Gabi.
Dobra, lecę dalej. Nie O kurde. Ja mam pecha. Ja...
Jak będziesz tak szybko wypluwać, to ci nie zaliczymy.
No, nie.
Musisz przegryźć, zjeść. A co to jest?
Psia karma albo kola.
Ja miałam zielone, zacznij już.
Ojeju. Pomocy! Pomocy! Ojejku.
Pasta?
Ja nie chcę, Emilka, już z tobą nagrywać. Nie chcę już nagrywać, nie zmuszaj mnie, proszę.
Dobrze, ja nałożyłam już zielony, zobaczcie, to wygląda naprawdę bardzo artystycznie. Uważam, że mój makijaż powinien być sfotografowany i wisieć w galerii sztuki.
Jejku, zmieszała mi się pasta z tym ostrym i z tą wszystkim. Ojejku, ojejku. O, a u mnie jak, Emilka? Zakryłam fajnie cienie? Tak uczyłam się trochę twojej techniki.
To ci nie wyszło. Nie zapomnij, że na nosek się nakłada korektor, tutaj.
Tak? O tutaj, o tu, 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 tu.
Tu na środku i na końcówkę.
A na kąciku też? O, ojejku, dobra, dzięki.
No.
Ej, mega, masz mega rady.
Ej, ja mam dwie warstwy.
No to co, kochana? Czas chyba może na jakieś cienie do oczu. Ile cieni nakładamy?
Trzeba, no.
Dwa czy jedno, dwa, trzy, a może kreski? Ty wybierasz, jesteś moim gościem.
Wiesz co, kreski i cień jeden.
Dobrze, czyli losujemy dwa kolory.
Mhm. Najpierw na cień.
Najpierw na cień.
A poproszę różowy. A czerwony.
Czerwony. Super.
Moja twarz lubi czerwony. I kreski.
Teraz na kreseczkę.
Czerwony.
Super.
Dla odmiany.
Mega. Wybierz warstwy.
Dla cieni 5.
5. O, ktoś tu będzie jadł fasolkę.
Mega fajnie. I 4.
4. Smacznego, Emilka. Smacznego. Teraz pozwól, że ja wybiorę sobie kreskę.
Spróbuję.
Niebieska kreska. Nie, cień pierwszy.
Najpierw cień.
To niebieski cień. Niebieski cień i czerwona kreska. Nie jesz fasolki? A skosztuj.
A zobaczę, wiesz? Spróbuję. Spróbuję pomalować.
Dobra, pierwsze na cień. O.
Ej, ale szczęście.
Teraz krecha.
Nie jest to sprawiedliwe.
Jedna warstwa niebieskiego cienia powinna mi zupełnie wystarczyć. Tutorial, jak zrobić kreskę. Kluczem jest odpowiedni pędzelek. Ja mam taki fajny, który leżał pierwszy z brzegu i robimy sobie kreski. O.
Pierwsza warstwa, ale nie poddaję się, mam 5.
Ja mam dwie.
Ja przysięgam wam, że nie wiedziałam, po co tu przychodzę.
Zostawcie serduszko i łapkę w górę dla Emilki, bo naprawdę, słuchajcie, jak ja jej powiedziałam, co będziemy robić, ona już zaczęła buty ubierać.
Ja się jeszcze nie poddałam.
Ja nie wiem, jak ja ją przekonałam. Czerwony cień jakiś.
Tak, zostawcie łapkę w górę, że dalej tu jestem.
Tak, proszę. Ładnie, ładnie. Ładny ten make-up. Ja myślę, żeby to było moje nowe profilowe na przykład na Insta. Usteczka, kochani, usteczka, bo ja w ogóle nikt nic fioletowego nie miał.
Proszę o czerwony w takim razie.
Weź tak zakręć z całej pety, tak.
Nie miałaś nic fioletowego?
Nie, ty masz fioletowe brwi, tylko dawaj tak z całej pety zakręć.
Aż...
<gasps> W końcu!
Nie! Teraz warstwy, kochana, warstwy.
A może być 10. No i jak ładnie 6.
Nie, żresz fasolkę. Nie będziesz tu 6 warstw nakładała.
Nałożę 6, tak.
Nałożysz 6?
I to w różnych kolorach nałożę.
No. W różnych różowych?
Tak.
Teraz ja.
Różowy to mój kolor. O, jak miło.
O, matching mamy.
Dawaj 6 też. Nie ograniczaj się.
3.
A. Ja zacznę sobie od takiego mokrego, a ty na jaki się decydujesz?
Ja tak samo. Ja tak samo.
Dobrze.
Pozwól, że trochę zmałpuję od ciebie. Ej.
Pamiętaj, żeby ładnie sobie kształt obrysować.
Wiem, ładnie musi być.
Cały mój makijaż czekałam na ten różowy.
Jest sprawa, kochani, bo 80% widzów, którzy oglądają mojego YouTube'a, mnie nie subskrybuje. Halo, kochani, zostawcie subskrybera, ponieważ każdy, kto zostawi subskrybera, będzie bogaty do końca roku. Nie wierzysz? Sprawdź sam. To jest już druga warstwa, ja mam 3.
Ja mam trzecią i bym się przesiadła na inny kolor w sumie. Taki ciemniejszy, będzie mi bardziej pasował do rozświetlacza.
I ładnie.
A czy ci nie jest szkoda tych kosmetyków?
W ogóle,
Wiecie, jak one wyglądają po naszym zużyciu?
Emilka, na ciebie mi nic nie jest szkoda. Nie jest mi na ciebie nic szkoda.
O, kochana.
No co ty?
Przyłóż serduszko.
Ja nie żałuję. Dobra, to jest jedna warstwa już, nie? No, zęba sobie pomalowałam, ale wiecie, w pewnym wieku to już zęby się maluje. Wiesz, czego nie mamy, kochana? Nie mamy pudru.
Ostatnia warstwa.
O, to jest, przysięgam, że to jest ostatnia.
To życzę ci 6.
A ciekawe, czy... O, czerwony.
O, 4, jak miło.
A, kosteczka. O, puderek dla mnie. O, czerwony.
O, ze mną jednak, super.
Taki sam, jak ty.
Tak.
Ile?
6.
Nie.
Dobrze, że sobie nie ograniczasz się.
Nie, nie 6. Ja jem fasolkę. Dobra. To jeszcze jedną losuję. Gil? Czy no na gila.
Nie, nie, truskawka.
Nie. Faktycznie. Dobra, uwaga, czerwone. Truskawka.
Pasta?
Dobra, zjadłam pastę.
Ta pasta nie taka zła, no.
No, dobra. 4 warstwy, tak? Mat jest bardzo ważny w makijażu, żeby się lepiej trzymał. Trwalony makijaż trzyma się znacznie dłużej i przedłużacie sobie właśnie trwałość tego makijażu. To jest moja pierwsza warstwa pudru. Pierwsza, teraz druga i ciśniemy czwartą.
Też ostatnia.
Dobra.
Jakoś nierównomiernie chyba się przypudrowałam, co?
Wiesz co, to czasami tak jest, ale chyba nikt nie zwróci na to uwagi, wiesz?
Dobrze, że włosy sobie przypudrowałam też.
Mądry mądry nic nie powie, a głupi nie zauważy. Tak prezentuje się efekt końcowy naszego...
Napiszcie, której makijaż bardziej wam się podoba.
Tak, napiszcie, który właśnie się bardziej podoba, bo my jesteśmy ekspertkami, mega się starałyśmy i jeżeli zostaliście do końca, zostawcie komentarz o treści.
Starałyśmy się.
Emilka, wybacz Gabi. Łapka w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z Bogiem!
Tylko nie nagrywaj z nikim już tej części nigdy. Ze mną też. Już nikomu tego nigdy nie rób.